Siemanko, tutaj Hikaru i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Spore. Kontynuujemy naszą rozgrywkę. Poleciał na tą planetę, bo tutaj coś mi pika. Może będzie coś ładnego i fajnego. Zatem warto by było się rozejrzeć, oczywiście. Naprawdę, naprawdę nie ma tu nic? No to dziwne. No trudno. Jak nie ma, to nie ma. Zobaczmy, czy możemy od nich coś kupić fajnego. Handel. Możemy to bardzo ładnie sprzedać tą przyprawę. Naprawdę bardzo ładnie. Ale tą przyprawę dosyć kiepsko, więc myślę, że powinniśmy polecić do, do kogoś innego. Może będą mieli lepsze oferty, bo za takie grosze naprawdę się w ogóle nie opłaca niczego sprzedawać. Zobaczymy, czy tutaj nam już coś zebrali. O, fajnie, dwie przyprawy. Super, to mi się podoba. I to nawet bardzo, bardzo. No właśnie, kurczę. Ja bym poleciał na moją planetę macierzystą. A ogólnie to wszystko musimy zwiedzić. To wszystko, ta cała galaktyka, którą tutaj widzicie, to wszystko można zwiedzić. A jesteśmy, my jesteśmy tutaj w takim malutkim... Patrzcie. Galaktyka jest taka wielka. My jesteśmy tutaj. I taki jeden element, taki malutki tutaj, o, tutaj. To zobaczcie, jak to jest dużo planet. I powiem wam, że tutaj może... Oho, planetę Herce w systemie Oileus nawiedził kataklizm. Dziennik zdarzeń będzie ci informował o wszelkich klęskach żywiołowych na twoich planetach, jak i na planetach sojuszników. W widoku galaktycznym kataklizmy zaznaczane są na czerwono. Otrzymasz też osobne zawiadomienie, ale... A... Groźny wirus. Musisz natychmiast usunąć ze stada zarażone sztuki, inaczej wirus rozprzestrzeni się i stracimy cały gatunek. A to może być tylko początek zagłady całej biosfery. Pośpiesz się. Pośpiesz. Dobra, zatem mieliśmy inne plany. A wygląda na to, że musimy je troszkę, troszkę zmienić. Ale nie ma problemu. Wydaje mi się, że oni też by nam pomogli w, w momencie zagrożenia. Coś pojawia się na moim radarze. Ciekawe co. Myślę, że ten zagrożony gatunek się pojawi. Tutaj nic nie ma. Ekosystem tej planety jest zagrożony. Zabij chore zwierzęta, zanim zarażą resztę swojego gatunku i wywołają efekt domina, prowadzący do zapaści całej miejscowej piramidy pokarmowej. Mamy na to trzy minuty.
Dobra, kolejne. Dobra, fajnie. Teraz kolejny. Szybko to idzie. E, strasznie mi się podoba, że radar nam pomaga. I nie utrudnia nam do gry. To jest bardzo przyjemne, e, dzięki czemu e, te zadania nie są e, uciążliwe, tylko są bardzo przyjemne i fajnie, bo są różnorodne. Naprawdę różne rzeczy tu trzeba robić i to mi się bardzo podoba. Chyba nie w tą stronę poleciałem, nie? Ludzie. Gdzie on jest? Tam jest. Chowa się. Skurwysyn. Nie ma za co, nie ma za co. E, może zobaczymy, jakie mają dla nas misje. E, przykro mi, ale w tej chwili nie mamy nic dla ciebie. Może innym razem. W porządku. Pozwólcie mi zapytać o coś innego. O, to sprzedamy. Znowu niebieską przyprawę. To się nazywa być hajsiastym. I trzeba poszukać kogoś, kto będzie chciał od nas kupić tą e, czerwoną przyprawę. Pamiętam, że ktoś chciał nam bardzo dużo za nią zapłacić, ale cholera jasna, nie pamiętam kto. To jest właśnie minus. Może sobie zapiszemy, bo ta gra lubi mi e, często wywalać do Windowsa. Nie wiem czemu, naprawdę nie mam pojęcia czemu ta gra tak kiepsko mi działa. Jak działa, to jest ok, ale jak się zawiesi, kurczę, to nie wiadomo czemu. Mm, może przejdźmy się na te planety. Zobaczymy, czy jest na nich coś ciekawego. O, właśnie. O, tu jest różowa, kurczę, tego. Różowa przyprawa. Ja pierniczę, jak fajnie. Bardzo by mi się przydała. Coś się pojawia na pokładowym radarze. Tu się nic nie pojawia. Tu jest um, gejzer z przyprawą. E, odkrywasz dziką planetę pełną zwierząt i roślin, dzięki którym można zaszczepić życie na innych ciałach niebieskich. Dzikie planety obfitują też w źródła przyprawy i mogą być kolonizowane. O, fajnie, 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 fajnie. Jak zajebiście, może tutaj kole- kolonię zrobić. Akurat mamy kolonizator. I to żeby tylko jeden. Różową przyprawę będziemy mieli. Jak fajnie. Jeszcze nigdy jej nie miałem, bo mi się trochę inaczej e, gra jakby mm, tego wyrenderowała. Jak zajebiście. Jak fajnie, jak fajnie, jak fajnie. Ale za niskie te planety jeszcze. Dlaczego? Przecież tu pokazuje mi, że jest ok. Zapobiegnie to... Nie, kurwa. Kurwa, czemu ja tu nie mogę nic robić? Dlaczego? Przecież ta planeta ma dobry typ. To dlaczego? Dobra, zbliża się.
Tutaj coś mamy. Jakiś... A, nie to, nie o to mi chodziło. Jakiś artefakt. A, jakiś zwój pradawnych. A dlaczego my tutaj nie możemy robić kolonii? Powiedzcie mi ludzie. Dlaczego nie możemy? Przecież spełnia wymagania. Jest na T jeden. Co? Dziwny obiekt zbliżający się do planety Dedal. Czy to mogą być Groksowie? Jaki, jacy Groksowie? What the fuck? To jest tutaj gdzieś. Lecimy. Co się dzieje? Widzę, że naprawdę ciekawie gra nam się tutaj zaczyna układać. Aha, ktoś próbuje ją podbić, tak? Tą planetę. Z tego co widzę tutaj, jakieś dziwne kolory. Imperium Groksów, ja pierniczę. Ale oni ładnie mi mogą nastukać. Wiecie co, będę walczył koło miasta. E, to może być trudne. Bardzo trudne. Ponieważ e, taki jeden stateczek, jakim jesteśmy, e, wątpię, że sobie poradzi tutaj z całą chmarą statków. Naprawdę, zobaczcie, ile ich jest. No nie wiem, no nie mam pojęcia, jak to zrobić. Za dużo ich. E, dobra. E, ta planeta jest atakowana przez Groksów. To mają trochę e, do dupy. No ale cóż mogę e, poradzić. O, mamy dwie e, przyprawy koloru czerwonego. Ja bym chciał doładować. Handel. Handel, handel, handel. Kręgi w zbożu, bateria. Ale po cholerę ma wyrównywać powierzchnię, nie potrzebuję tego. Hmm. Nie, no na razie nie mamy tu niczego potrzebnego. To sobie sprzedamy. Bo tego całkowicie nie potrzebuję. Tu jest żółta przyprawa, ta? A to jest T zero, tu nic nie zrobię. Tutaj nic nie ma. Tutaj T zero, T, o to jest T jeden, ale to, tutaj chyba nie ma żadnej przyprawy, nie? Tak mi się wydaje z tego co widzę. No właśnie, nie ma żadnej przyprawy. No trudno. To może chociaż sobie pokolorujemy, żeby to było jakoś ładnie i sympatycznie.
No, pomalujemy sobie. Bardzo ładnie to wygląda, więc czemu by tego nie używać częściej. No, zobaczcie, jak pięknie. Bardzo ładnie to wygląda. Podoba mi się. A, a co oni tutaj od nas chcą? Może jakieś mi- a, misję chyba musimy wziąć. E, chcę badać wszechświat, rozwijać imperium, badać wszechświat. Artefakty sobie poszukamy. Dobra. E, Znajdź rzadki towar. Eksploruj galaktykę w poszukiwaniu planet, na których znajdują się rzadkie obiekty. I co, i tyle? Dobra, mamy pięć tysięcy za to. Czyli to jest właśnie to, co chcę w tym momencie robić. Chcę troszkę pobadać tą, tą galaktykę naszą. I zobaczymy, które planety da się skolonizować. T jeden. O, T jeden i jest przyprawa żółta. Ale czego tutaj brakuje? Niezbadana średnia roślina. To może tutaj ogarniemy sobie naszym tym skanerem. Nisza. Hmm. What the fuck is going on? Bo ja bym chciał tu kolejny założyć, bo tu jest żółta przyprawa i całkiem niedaleko naszego tego, naszego imperium. To jest duża roślina. Może posadzimy, będzie ok. O, fajnie, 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 fajnie. Dobra, czyli już wiem, o co chodzi. Już wiem, już wiem dlaczego wtedy nie mogłem e, niczego zrobić, ponieważ e, nie mieliśmy wtedy... Tutaj ta planeta, e, ta planeta nie miała ekosystemu, czy tam biosystemu, jak to się nazywa. O właśnie, i teraz możemy już tutaj skolonizować tą planetę, tak? A powiedzmy tutaj. Dobra, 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 okidoki. Ale gdzie była ta różowa planeta? Możecie mi powiedzieć, bo kurczę, nie pamiętam. Ona była gdzieś tam daleko. Koło tych różowych, nie? Gdzieś tak. Tak mi się wydaje. Ale gdzie dokładnie to nie pamiętam, będę musiał poszukać. A wy poszukacie razem ze mną, czy wy chcecie tego, czy nie. Tak więc, oj, macie przechlapane. Fajnie. I tylko teraz miejsce pracy. Nie zapisuj. Okej. Dobra, musimy zrobić tak, żeby tutaj nam produkowano chociaż, chociaż trochę tej przyprawy. Wydobywano, znaczy się.
Dobra, dajmy sobie, powiedzmy tutaj. Damy sobie dom. Dom tutaj. E, jeszcze dom tutaj. I powiedzmy, że tam rozrywkę damy. A nie, chodziło mi o, o to. O właśnie, tu mamy podwójną. E, I co tym idzie? Mamy trzydzieści sześć przypraw na godzinę. Chociaż gdybyśmy sobie jeszcze postawili jeden dom, to bym nie pogardził. Chociaż kurczę, ja bym wolał na tą, na planetę różowych, z, z różową planetę, tą kurwa, z różową przyprawą polecieć i tam coś ogarnąć, a nie inwestować w tą żółtą przyprawę, bo ona będzie fajna. To, to jest super, naprawdę podoba mi się bardzo. Jestem niesamowicie zadowolony, że odnaleźliśmy tą różową przyprawę, żółtą. Tutaj zielona przyprawa, widzę. Ale to później, najpierw ta różowa. Najpierw, kurczę, różowa przyprawa. O, tutaj. To było chyba tutaj. Mam nadzieję, że to było tutaj. Dokładnie tak. To było tutaj. I teraz damy tutaj zwierzątka. Czyli to, co zrobiliśmy wcześniej. Na tej planecie nie ma nic. Dobra. Już wiem, ludzie, o co chodzi. Już wiem, o co chodzi. A nie, to jest, ale nie zbadane. Kurczę, nie ogarnąłem. To trzeba po prostu tutaj wszystko wszystko zeskanować. Kurczę, jeszcze nie ogarniam tej gry, sorry ludzie. Ale naprawdę to, to nie jest takie łatwe. Może dla, dla tych, którzy, którzy grają w to częściej i tak dalej, to to jest oczywiste. Wszystko żerca, a to ma być mięsożerca. Roślina, dobra, to to może być to. O właśnie. Jeszcze jeden roślinożerca, tak? Jeszcze jednego trzeba zeskanować, żebyśmy mieli w pełni to wszystko ogarnięte. Tylko gdzie tu jest ten roślinożerca? To chyba to. O właśnie. I super. I czyżbyśmy mogli już e, stawiać domy? O, fajnie, to mi się podoba. Cholera jasna, naprawdę strasznie mi się podoba to, że ogar- ogarnęliśmy te przyprawy. Kiedyś pamiętam, że mi to szło dużo, dużo, dużo gorzej. Ta gra jest niby dla dzieci, niby jest taka e, łatwa, niby przyjemna, niby tutaj ewolucja, fajne można stwory budować, e, ale tak naprawdę im dalej, tym to jest trudniejsze i kurczę, e, ja dopiero teraz powiem wam, że e, ogarniam tą grę. W porównaniu do tego, co było kiedyś, to teraz to ogarniam. Chociaż to radzę sobie kiepsko, to pomyślcie, e, co kiedyś się działo. To dopiero wtedy była zabawa. O, tutaj. Ja bym te fontanny zabrał, bo to jest, kurczę, nie wiem po co. Pierdoły takie.
Dobra. Jeszcze jakieś centrum rozrywki wypadałoby zrobić tutaj. O właśnie. Dobra, mamy czterdzieści osiem przypraw na godzinę. To jest dobry, e, dobry wynik. E, teraz tylko trzeba będzie latać po tych, e, po tych planetach z jednej na drugą. Zapiszemy sobie. A nie, nie możemy na planecie zapisywać. Okej. Zapomniałem. Więc zapiszemy tutaj. E, I będziemy latać z planety na planetę, żeby zdobyć te przyprawy. Dobra, jeszcze tutaj sobie polećmy, skoro już tu jesteśmy blisko. Może będzie coś fajnego. Niczyj, niczyj. No tu nawet nie ma niczego fajnego. Gra nam nic nie pokazuje, żaden radar. A to jest gaz-, gazowy olbrzym, tutaj nie można e, podlecieć. O, co się dzieje? Ja bym chciał pogadać z nimi. Bardzo bym chciał. E, pogadajmy zatem. Może będą mieli jakieś fajne e, ceny dla naszych przypraw. E, dyplomacja może najpierw. Hmm. O, super. Mamy szlak handlowy, fajnie, to mi się podoba. Mm, oni tak naprawdę nie mogą nam e, zaoferować niczego fajnego, mają beznadziejne ceny. A w sumie taka tam cywilizacja. A ci? Kto miał takie fajne ceny dla nas? E, handel. O ci, kurczę. A zobaczcie, ile hajsu za same przyprawy mamy. To mi się podoba. Ziemskie kratery. A to takie pierdoły, wiecie. Nic takiego poważnego. I kolejną odznakę mamy. To mi się podoba. Mam nadzieję, że dosyć dużo czasu będziemy grali wspólnie w fazie kosmosu. Naprawdę bardzo bym chciał to poprowadzić jak najdalej. Dobra, tu coś mamy. Mam nadzieję, że to nie są jacyś bandyci. Oho. No właśnie. Coś jest nie tak. Piraci. Oj, oberwaliśmy. Chociaż y, walka nie jest ciężka. Można jakoś sobie tutaj y, poradzić w miarę.
Tylko trzeba troszkę blisko podlecieć, a czasem ciężko trafić. O kurczę, e, moja świnia morska próbuje sobie e, sama klatkę otwierać. Ej, cicho tam. Dobra, to niczyje, niczyje. Jakiś tutaj jest faza e, plemienia. Myślę, że nie ma sensu niczego z tym robić. Tutaj nie ma. Myślę, że też nic. O, tutaj coś jest. Oby to nie byli piraci znowu. Mam nadzieję. O kurczę. Ile tych piratów jest? What the fuck. Dobra. I drugi. Fajnie. Ale mimo wszystko e, tutaj jednak coś jest ciekawego. Dobra, weźmy sobie tutaj i pyk. I to były pieniądze e, z Poryliony i dostaliśmy prawie dziesięć tysięcy. Fajnie, to mi się podoba. Dobra, więc dalej będziemy już przeszukiwali e, galaktykę. W poszukiwaniu jakichś fajnych, e, cennych towarów. A dlaczego? Ponieważ mam takie zadanie. O, proszę. Aha, coś tam się zawiesiło. E, więc weźmiemy to i od razu zapiszę. E, wolę nie ryzykować, żeby gra mi się e, skraszowała. O proszę, co my tutaj mamy? Mamy Dolina Wirów. Kliknij i przy, i przy, przyciągnij po powierzchni planety, aby ustalić punkt początkowy, kierunek e, czekoladowego pudełka. Co? Co to robi? O proszę, Jezus Maria, ale fajne. O kurczę, to wygląda jak właśnie tabliczki czekolady. Strasznie fajne, podoba mi się to. Bardzo mi się to podoba. Zobaczcie, ile tutaj tych rzeczy można mieć. A my mamy dopiero, e, dopiero jedno. Dolina Wirów. Dokładnie. To mi się naprawdę podoba. Genialna gra jest. Można w nią grać i grać. Tylko wystarczy tyle, żeby mieć zapał do tego i chęci. A, miałem zapisać, więc zapiszemy. I może skończę odcinek, gram już dwadzieścia minut ponad. Więc mam nadzieję, że wam się podobało i zachęcam was do oglądania odcinka kolejnego. Trzymajcie się ciepło, cześć!